Nazywam się Paweł Kowalski, jestem specjalistą do spraw międzynarodowych w Narodowym Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni, a to, co mogę nazwać moją pasją, jest chęć niesienia pomocy. W moim przypadku spełniam tę rolę, oddając krew. Jestem honorowym krwiodawcą i daje mi to niezwykłą satysfakcję. Poza tym, że sam jestem krwiodawcą, bardzo lubię aktywizować innych krwiodawców wokół siebie. Dla mnie działalność jako krwiodawcy, moja codzienna praca w Narodowym Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni to są tak naprawdę dwa bieguny tej samej działalności, bo z jednej strony moja codzienna praca, tak lubię o tym myśleć, przyczynia się do poprawy bezpieczeństwa, z drugiej strony jako krwiodawca przyczyniam się do pomagania innym osobom. W ten sam sposób zresztą powstała inicjatywa, której również byłem inicjatorem, żeby w Narodowym Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni założyć nasz własny klub honorowego krwiodawcy, który nazwaliśmy Cyberhemoglobina. To hasło Moja krew, twoje życie jest bardzo istotne i bardzo często zapominamy, jak bardzo istotne. Nie ma żadnego zamiennika dla ludzkiej krwi. To, co inni krwiodawcy oddadzą, to w chwili potrzeby ci chorzy, pacjenci potrzebujący tej krwi otrzymują. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie jesteśmy w stanie syntezować żadnego zamiennika. Pierwszy raz krew oddałem dzień po swoich 18 urodzinach. To był dzień, w którym tak naprawdę już pierwszy raz legalnie mogłem oddać krew i ja bardzo zawsze chciałem, bo było to dla mnie bardzo naturalne. Zarówno moja mama, jak i mój tata są krwiodawcami. Na dzień dzisiejszy oddałem już 23 litry krwi, natomiast tak naprawdę z czego jestem w jakiś sposób dumny, to że 21 litr krwi, za który dostaje się najwyższe odznaczenie, medal zasłużony dla zdrowia narodu, otrzymałem jeszcze mając 25 lat. To był taki mój cel, który sobie jakkolwiek założyłem, bo ja akurat jestem również dawcą płytek, a nie tylko pełnej krwi. I to się wiąże z wieloma innymi rzeczami, na przykład koniecznością zdrowego snu, jakimś uprawianiem sportu, odpowiedniego żywienia. Dla każdego krwiodawcy jest szereg przywilejów, począwszy od chociażby darmowych przejazdów komunikacją miejską, co chyba dla większości jest największym benefitem, jakiego mogą się spodziewać po tym, po jakieś krótsze kolejki w kolejce do lekarza. A dla mnie to zawsze też była taka słodka chwila z 9 czekoladami po donacji. Natomiast niezależnie od powodów, które nami kierują, kiedy oddajemy krew, najważniejsze, że to po prostu ktoś robi. Mamy taki plan, żeby wszystkie nasze jednostki, czyli też stan osobowy wszystkich jednostek podporządkowanych centrum, czyli jakieś 5000 osób, Było w tym naszym klubie i regularnie co miesiąc robić akcje, w których będziemy zbierać tak naprawdę już spory litraż. Tak naprawdę krew może oddawać każdy. Jest mniej przeciwwskazań do oddawania krwi, niż by się nam mogło wydawać na co dzień. Ale poza tym zachęcam do oddawania, bo większość z nas na pewno może krew oddawać i bardzo często też tej krwi brakuje. Istotne jest to, że oddając krew zawsze też mamy zrobioną morfologię, więc w jakiś sposób zawsze też będziemy wiedzieli, czy jesteśmy po prostu zdrowi. Większość osób często też myśli, że nie wie, jak zacząć oddawać krew. To jest jak z pójściem na siłownię. Wystarczy raz pójść i potem już nic nie wydaje się tak trudne. Wystarczy zacząć i potem to, że tak powiem, wchodzi w krew.